Dzień dobry. Korzystając ze spaceru, mam nadzieję, że się nigdzie nie wywalę teraz. Chcę nagrać dla Was kolejny odcinek vloga, kolejne podsumowanie tego wszystkiego, co się działo na platformie treningowej, co się działo u Was, u podopiecznych, bo to jest najważniejsze tutaj w tym wszystkim. To Wy żyjecie tym, ja też oczywiście, ale nadajecie temu wszystkiemu kształt, kierunek, euforię, energię i tak moglibyśmy wymieniać. A działo się fajne rzeczy, ale oprócz tego jeszcze po tym całym podsumowaniu dzisiaj troszeczkę porozmawiamy sobie o tętnie, czyli będzie szał ciał, bo słowo tętno to jest po prostu od razu wywołuje jakąś euforię. Ja, tętno, tętno, tętno. Nie żartuję, ale tak naprawdę jest z tym dosyć duży problem. Dobrze, słuchajcie, zacznijmy od tego, co się wydarzyło. Mam nadzieję, że nie będzie się w ogóle trzęsło, że tutaj co sobie mówię, że będzie ok, najwyżej nie oglądajcie, tylko słuchajcie. Przede wszystkim jak ktoś jest tu może pierwszy raz, to wypada się zawsze przedstawić. Nazywam się Adam Borkowski, jestem trenerem od 10 lat. Od półtora roku prowadzę platformę treningową dla kobiet. A gdzie mamy plany treningowe, gdzie dziewczyny biegają, wzmacniają swoje ciało, osiągają swoje cele, a dziewczyny, kobiety tak naprawdę nie zajeżdżając swojego ciała, trenując mądrze. No i jak się okazało, przez te półtora roku <laughs> naprawdę zainfekowaliśmy, można powiedzieć, pół Polski chyba, bo to idzie już ilość osób, która trenuje, czekajcie, przeszkoda, to już naprawdę idzie w tysiące, co mnie niezmiernie oczywiście cieszy, bo to wszystko, co się dzieje, spowodowało, że stało się to moim zawodem, tak naprawdę to przeniesienie tego, co robiłem w rzeczywistości, do świata online, tak? Jak się okazało, udało się, trochę nieświadomie, bo ja nie chciałem, znaczy nie, że nie chciałem, nawet nie marzyłem, że uda się stworzyć społeczność osób i grupę, która jest chwalona w internecie za jedną z najlepszych, najfajniejszych, może nie najlepszych, najfajniejszych, najmilszych grup biegowo-treningowych, nazwijmy to grup wsparcia, gdzie każda z Was, jak dołącza, to pisze: wow, tu jest super, to jest super, tak? A osoby, które już tam są, dbają o to, żeby ta jakość tego była zachowana i dzięki temu na grupie nie ma hejtu, dzięki temu na grupie jest mega wsparcie, dzięki temu na grupie jest zrozumienie, dzięki temu na grupie nie ma licytacji, kto przebiegł dalej, kto miał niższe tętno, kto miał piękniejszy wykres, kto ma lepsze włosy, kto ma lepszy makijaż, kto ma lepsze ciuchy od Nike'a, kto ma lepsze coś tam, coś tam i tak dalej. Jest po prostu wysiłek, który się ceni u siebie i u innych osób, tak? Wsparcie w momentach słabych, bo każdy je ma i to dużo, tak? Bo trening to nie jest pluszowy miś, gdzie my będziemy radośnie sobie biegać w pełnym makijażu, w sukience i udawać, że jest fajnie, że zrobiłam super, super trening. Nie, to jest ciężka, ciężka praca, czasami nudna nawet, ale to tylko tak wygląda trening i takie przynosi wtedy efekty, tak? Więc to jest bardzo, bardzo istotne. No i okazało się, że mamy grupę, która ma w tym momencie stan na sierpień <laughs> 2021, ma 12 tysięcy członkiń. Większość z tych osób jest na planach treningowych. To jest niesamowita, ogromna społeczność. To są w większości 99,9999 kobiety. Jest kilku rodzynków, którzy też trenują na planach treningowych, bo czemu nie? W planach. I jakość tego jest po prostu kosmiczna, tak? Ilość energii, ilość postów, ilość tego, jak wy przekazujecie to, co się dzieje na planach treningowych. Ilość emocji jest po prostu niesamowita, powoduje, że wchłaniacie też swoje koleżanki, wchłaniamy inne osoby i to jest tym wszystkim fenomenalne, ale przede wszystkim, tak jak mówię, jakość tego wszystkiego, tak? Ja nie sądziłem, że nawet nigdy nie zakładałem, myślałem, że to będzie grupa, gdzie będziemy po prostu mówić dobrze, źle, coś tam takiego, ale tak sobie z czasem pomyślałem, że ja chcę, żeby to była inna grupa, chcę, żeby to była społeczność, chcę, żeby to była taka trochę identyfikacja, tak? Oczywiście ja nie mogę tego narzucić nikomu, ale okazało się, że te treningi, te plany treningowe, jak na początku był plan bieganie, jędrne ciało, silna biegaczka i smukłe ciało, to były trzy pierwsze plany treningowe, zebrał taką fajną społeczność was, kobiet, które chciały zmiany, które chciały normalnego podejścia, chciały racjonalnego treningu, nie zajeżdżania się jakimiś, nie będę mówił czym, tak, albo klepaniem kilometrów, bo to nie o to chodzi, wracamy, tylko mądrego, racjonalnego podejścia, bez liczenia kalorii, bo na to nie ma czasu, no nie oszukujmy się, no. Ja sam mam 40 lat, dzieci, firmę, żonę, muszę śmieci wyrzucić, muszę pranie zrobić, muszę gary pozmywać. No gdzie ja mam jeszcze czas, żeby liczyć kalorie, żeby rano wstawać, może tutaj ten listek sałaty na wagę damy, tutaj tyle, tyle gram płatków owsianych. Nie. Lata praktyki spowodowały, że zdałem mniej więcej, wiem co jem i co trzeba włożyć. I tego też uczę was, tak? Bo im bardziej świadome będziecie tego wszystkiego, co się dzieje, a nie robimy to po prostu tak, brzydko mówiąc, bezmyślnie, tym wy będziecie bardziej świadomi tego, co właśnie, co robicie, tak? Będziecie wartościować to, co robicie i dlatego ja zawsze mówię, dieta wam nie jest potrzebna. Diety robią same dużo szkód, robią jojo, tym bardziej, że większość z was była na diecie, się odchudzała jakoś, skoro tutaj jesteście, też i z rozmów wynika, że no tych większych efektów nie było, tak? W związku z tym to wszystko, to racjonalne podejście spowodowało, że powstała niesamowita, czekajcie, niesamowita grupa. I co się okazało ostatnio? <laughs> Wraz ze zrobieniem koszulek, tak, klubowych koszulek różowych, silna biegaczka, tak zwanych oczojebnych, postanowiłyście też w pewnej części Polski, na południu Polski, tutaj Wiola, chyba tobie podziękowania za to, że wystartowałaś z pomysłem, spotkać się na żywo. I słuchajcie, nagle się okazało, że obce sobie kobiety, obce sobie baby gdzieś tam połączyło to, co wspólnie robią, połączyła identyfikacja z grupą, połączyła identyfikacja z trenerem, dziękuję bardzo, z planami treningowymi, z tym wszystkim, co się dzieje. I same piszecie, no kurde, siedziałyście, wpieprzałyście gofry i gadałyście o tym wszystkim, co się dzieje, jak takie dzieci nakręcone nową zabawką, tak? To jest niesamowite. To jest niesamowite i cieszcie się tym, to jest taka ogromna wartość. Ja nie przypuszczałem, że można coś takiego stworzyć przez internet, tak? Bo to jest niesamowita rzecz. Stworzyć identyfikację, stworzyć radość, stworzyć zadowolenie i to się chyba udało, no skoro tak to działa. Także pięknie Ci za to dziękuję, naprawdę to jest niesamowita historia, to co się dzieje. Mam nadzieję, że też tak to odbierasz. No, dobra, to może tutaj skończmy i przejdźmy teraz, robimy takie tutaj reklamy. O, reklama, dobrze, jeżeli zastanawiasz się nad planem treningowym, to napisz do mnie, pomogę Ci wybrać lub wejdź na moją stronę borkowskiadam.pl łamane na sklep i tam sobie poczytaj, tam są wszystkie informacje, jeżeli tutaj dotarłaś. A teraz oczekiwane tętno. Pytania, czy zwracać uwagę na tętno, dlaczego mam wysokie tętno, o co chodzi z tym tętnem? Otóż, moja droga, jeżeli nie biegałaś, albo biegałaś kilometry sobie, klepałaś, albo ale nie trenowałaś, będziesz miała wysokie tętno. Nawet jeżeli trenowałaś, możesz mieć wysokie tętno. Dlaczego u mnie w planach nie warto przejmować się tętnem i zawsze będę mówić, że jest to więcej złego robi to tętno, i interesowanie się, niż dobrego. Otóż, wyobraź sobie, ty nie masz laboratoryjnych warunków treningu. Ty się nie przygotowujesz pod zawody. Ogarnianie tętna, sugerowanie się tętnem jest już domeną profesjonalizacji. Tak? Nas na razie interesuje, czemu ono jest wysokie. Jest wysokie, bo jesteś niewytrenowana, ale dlaczego może być też wysokie? Tak? Bo my idziemy na łatwiznę. Może być dlatego wysokie dzisiaj, że się nie wyspałaś. Może być dlatego wysokie dzisiaj, że wypiłaś 2-3 kawy. Może być dlatego wysokie dzisiaj, bo coś cię rano zdenerwowało. Może być dlatego wysokie dzisiaj, bo jest ciśnienie inne. Może być dlatego dzisiaj wysokie, bo jest gorąco. Może być dlatego, bo zjadłaś ciastko. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli trenujesz wieczorem, wysokie będzie tętno, bo jesteś po 8 godzinach pracy prawdopodobnie. Będzie wysokie, bo może stałaś w korkach. Będzie wysokie, bo może dużo rzeczy cię wkurzyło podczas dnia, bo już troszeczkę dzisiaj przeszłaś. Może być infekcja jakaś w twoim ciele, może być zmęczenie, może być przemęczenie, mogą być jakieś problemy typu, że przejmujesz się treningiem, czy dasz radę, w związku z tym twoja głowa się stresuje, stres podnosi ciśnienie. Jaki to ma sens? Powiedz mi, jaki to ma sens? Zobacz, tak z dupy wymyśliłem No nie, że wymyśliłem, tak? Z dupy z 20 powodów, dla których twoje tętno może być wysokie, a ty dalej się zastanawiasz, czemu ono jest wysokie. Nie jesteś w stanie, masz za małą powtarzalność treningową, tak? Gdybyś wstawała rano, jadła sobie śniadanko, nie, w ogóle się nie stresowała, jest luzik, przychodzi masażysta, masuje ci tam nogi, idziesz na bieżnię, robisz trening, mierzycie tętno z trenerem, po treningu idziesz sobie do łóżeczka, odnowa biologiczna, przychodzi tam jakiś jeszcze masażysta, jesz sobie catering, tak, wyliczony dla ciebie. Na drugi dzień robisz to samo, za 3 tygodnie robisz to samo, na podobnym treningu, żeby porównać wtedy, jeszcze by miało to sens. Ale w naszym wypadku, jeżeli ilość bodźców zewnętrznych typu praca, typu związki, typu rodzina, czynniki zewnętrzne, jakiekolwiek inne, ma tak naprawdę władanie nad tym, nadwaga, tak, odwodnienie, ogromna ilość, to jaki jest sens się przejmowania tym? Dlatego na planach treningowych działasz na zasadzie intensywności swojego i słuchania swojego organizmu. To, co ja mówię, im bardziej będziesz świadoma, tym lepiej dla wszystkich tak naprawdę, tak? Intensywność wysoka, intensywność niska, dziękuję. Nie interesuje mnie, czy to jest 124, 178, 154. Bez przesady. Słuchajcie, doszło do takiego... Mieliśmy na grupie taki moment, kiedy nowe osoby szczególnie zaczęłyby wrzucać gdzieś tam wykresy tętna. To Jezu, jakie ty masz piękne tętno, jakie ja takiego nie mam, nie? I nagle w ogóle stała się jakaś mania, fobia porównywania wykresów tętna. Na jakiej podstawie? Przecież to nie ma w ogóle żadnego związku jedno z drugim. Wystarczy, że nawet jak gdybyśmy wzięli siostry bliźniaczki. Wystarczy, że jedna ma 2 kilo więcej waży i ona, czy tam nadwagi, i ona już będzie miała inne parametry. Wystarczy, że spała pół godziny krócej, będzie miała inne parametry. Dziewczyny, wyluzujcie, bo my chcemy być profesjonalni, a jesteśmy Kowalskimi, którzy sobie trenują rekreacyjnie po pracy, chcą walczyć o swoje jakieś cele, może wystartować w zawodach, ale bardziej spalić tkankę tłuszczową, być sprawniejszym, być szybszym, mniej się męczyć, tak? To są też procesy. To są też procesy, to nie jest w tygodniu czy dwóch, że zrobisz 4 treningi i mam wysokie tętno. No jasne, że będziesz mieć wysokie tętno. To są miesiące. Ale czynników, zobacz, ile wpływa na to, jest ogrom. Dlatego to, co ja zawsze mówię. Im mniej stresu, tak? Im bardziej się wyluzujesz, im bardziej nie będziesz rozkminiać, im bardziej przyłożysz się do pewnych aspektów, tu troszeczkę więcej wody, tu to wszystko będzie, tu troszeczkę więcej snu, to wszystko będzie miało znaczenie. Ale na naszym poziomie, na naszym trenowaniu, gdy raczej żadna z nas nie jedzie z was nie jedzie na olimpiadę, albo jak jedzie, to mi powiedzcie, A nie ma to większego znaczenia, powoduje to więcej złego niż dobrego. Powoduje to stres, powoduje to porównywanie się, które nie masz po prostu podstaw do tego wszystkiego. Do kogoś, nie wiesz, ile ktoś trenuje, nie wiesz, jak spa, jak śpi, jaką ma dietę, jaki ma poziom stresu, ile już trenuje, a porównujemy się, porównujemy wykresy albo martwimy się, że mamy wysokie. No mamy wysokie i będziemy mieć. Póki nie trenujemy, nie lecą miesiące, to będziemy mieć wysokie. To jest proces, tak? To jest proces, serducho się trenuje. Zobaczcie, co się dzieje. Część z was biegała po 2-3 lata wcześniej, gdzieś tam klepała kilometry, nagle wpadacie na trening, na plan treningowy i się okazuje, że nie macie kondycji. Ale to, że nie macie, to znaczy, że nie jesteście w stanie tego robić, tak? Tylko że no nie macie i te tętna szaleją, tak? No bo to trzeba też trenować, tak? Serducho trzeba trenować, trzeba się pobiegać trochę z tym jęzorem na wierzchu, nie? Dobra, mam nadzieję, że... Jaki był cel tego odcinka? Raz podziękowanie Ci za tą społeczność naszą, a dwa, pokazanie Ci, że ważniejszy jest proces i ważniejsza jest Twoja przyjemność z treningu, tak? Na tym etapie, na którym jesteśmy, a nie patrzenie na cyferki, na prędkości, na tętna, na porównywanie się, że ktoś przebiegł szybciej, że czyjeś, że twoje wolno, twoje szybko to czyjeś wolno. No i w dupie, no i super, taki jest proces, no. Tak to jest, no Jezu, zawsze będzie ktoś ładniejszy. No moje szybko to też jest w większości ludzi wolno. Ja nie jestem jakimś biegaczem, nie wiadomo jakim, no. Ja się cieszę tym, że mogę to robić, cieszę się, że mam silne ciało, sprawne ciało, tej sprawności też będziemy w następnym jakimś odcinku rozmawiać. I tyle, tak? I to jest dla mnie najważniejsze, a nie to, czy ktoś jest szybszy, czy ktoś ma ładniejszy wykres. Więc dziewczyny, trenujcie. Cieszcie się tym procesem, tak? Tym trenowaniem. Nie zaprzątajcie sobie głowy rzeczami, na które nie macie aż tak dużego wpływu, tak? I nie porównujcie się. Także to było takie przesłanie. Jeżeli tutaj dotarłaś, mam nadzieję, że tak, bo to ważny odcinek. Napisz proszę coś w komentarzu, żebym wiedział, czy taki materiał jest wartościowy, czy warto takie nagrywać właśnie, może, że we vlogu też będę poruszać jakiś tam temat. Te vlogi wtedy będą troszeczkę dłuższe, no bo jak już ja się rozgadam, to już wiadomo, ale wiem, że też lubisz słuchać, że lubisz słuchać i umiesz słuchać i to jest też część gry, że słuchamy siebie nawzajem. Ja was słucham jako podopiecznych, dzięki temu jestem w stanie wgryźć się bardziej w wasze problemy i wam pomagać. I tak samo wy słuchacie, bo chcecie się rozwijać. I to wszystko traktujemy właśnie na zasadzie rozwijania, a nie na zasadzie spalania kalorii, rozjeżdżania, zajeżdżania się czy coś takiego. Także miłego dzionka, pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia. Hej!